O czym chcesz mi, Krollu, powiedzieć, o jakich nowościach?
Przede wszystkim o możliwości podłączenia, i to dla każdego Atari S T wzwyż, pamięci masowej typu pendrive do urządzenia Netusbee, który większość użytkowników wie, o co chodzi.
Mhm. Mhm.
Wcześniej używane było tylko i wyłącznie do podłącz-, możliwości podłączenia internetu do Atari.
To ja może tak w skrócie powiem, że chodzi o urządzenie do y, Atari S T, S T E, Falconów, T T T, czyli do takich wyższych modeli Atari, i chodzi o urządzenie Netusbee, tak?
Tak. Tak, dokładnie.
I ono podłącza, pozwala podłączać Atari duże do y, internetu generalnie, a oprócz tego ma złącza U S B.
Tak jest. U S B, tak jest. Wcześniej było wykorzystywane tylko i wyłącznie dla użytkowników, yy, Atari Falcon z akceleratorem zero sześćdziesiąt i tam już istniały sterowniki, które to umożliwiały, ale tylko i wyłącznie dla systemu operacyjnego Mint.
Mhm. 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 Ale w sensie, że wykorzystywanie pendrive'ów w ogóle.
Na tym pendrive'ów, tak, w ogóle, w ogóle użytko-, dla możliwości użycia pendrive'ów.
W ogóle, tak?
Natomiast od
Czyli dla niewielkiego grona, bo no mało kto ma Falcona, a jeszcze dodatkowo ma w nim kartę, tak, Turbo C T sześćdziesiąt.
zero sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, dokładnie. Natomiast od miesiąca czasu, czyli pod koniec kwietnia, ukazał się driver do Netusbee dla każdego Atari, przede wszystkim dla systemu operacyjnego T O S, czyli dla czystego T O S-a i
Tak, klasycznego, atarowskiego, oryginalnie zamontowanego w Atari, tak.
tak jest, systemu operacyjnego. Ja w tym bra-, biorę i brałem i biorę czynny udział jako beta tester tego, tego sterownika.
Mhm.
No i testowałem to na swoich dwóch komputerach, czyli Atari Falcon w trybie zero trzydzieści, zero sześćdziesiąt oraz na Atari, tak jest, dokładnie, i Atari T T.
Czyli tego. Tutaj, testowy komputer i... i Atari T T. No, dobra.
Podpięte urządzenie Netusbee mamy tutaj. Od razu automatycznie.
Mhm. Czyli chcesz mi pokazać, jak to działa, tak?
Dokładnie.
Obecnie?
I podpięty jest już pendrive.
Dobrze, aha, już podpiąłeś pendrive'a, no.
Podpiąłem pendrive'a. Ze strony, gdzie adres będzie pokazany na filmiku, można pobrać, ze strony autora można pobrać taki sterownik. Yy, instrukcja jest opisana w środku tego sterownika. Wystarczy tylko i wyłącznie po angielsku.
Po polsku czy po angielsku? Okej.
Ale po polsku będzie informacja w naj-, opisana w artykule w najnowszym Atari Fanie, którego premiera jest przewidziana za dwa tygodnie.
Czyli na Pixel Heaven będzie premiera Atari Fan.
Będzie premiera Fana, gdzie ja opisał, opisuję i opiszę, jak dokładnie to wszystko się montuje. Natomiast teraz chciałem tylko i wyłącznie pokazać, że faktycznie to działa.
Dobra. Działa. Okej.
Wystarczy wgrać, zrobimy sobie restart, wystarczy wgrać sterowniki do katalogu auto na partycji startowej
Mhm. Mhm.
oraz odpowiednie akcesorium Te trzy pliki NETUS-Bee, U S B,
Czekaj, czekaj, Mateusz pokazuje, no, które?
NETUS-Bee, Storage i U S B oraz w akcesorium, odpowiednie akcesorium o nazwie U S B należy umieścić w katalogu auto, a, akcesorium oczywiście tam, gdzie są akcesoria.
Okej. Mhm. Aha. Tak jest.
W odpowiedniej kolejności muszą być ustawione one, przepraszam, storage, U S B najpierw, potem storage i NETUS-Bee na końcu.
Potem Netus.
Odpowiednia kolejność musi być ustawiona w auto.
Mhm.
Po odpaleniu, prawda, ładujemy sobie.
I tutaj odpalasz na T T C, ale rozumiem, że dla, na S T i S T E też działa w ten sposób.
Tak, dokładnie przy-, sprawdzone na Atari S T E. Dwa dni temu sprawdziłem to osobiście i pokazałem to ludziom. Tu się ładuje, proszę bardzo.
Mhm. Sterowniki się ładują.
Tak jest. I teraz proszę bardzo. Otwieramy sobie akcesorium. Widzimy, jest widoczny pendrive Kingston Data Traveler dwa zero.
Czyli rozpoznał nazwę.
Rozpoznał nazwę. Robię teraz myk. Co, o czym należy wspomnieć. Jest to całkowity plug and play.
No. O, plug and play.
Czyli wyjmuję pendrive'a,
Mhm.
znika,
I zniknęło faktycznie.
pod-, podłączę ponownie przy włączonym Atari.
Mhm. Mhm. I się pojawia.
Jest ponownie rozpoznawany.
Ale szybko, no. No dobra.
Jest widoczny w tosie jako dodatkowy napęd.
Pokaż.
Proszę bardzo, jako napęd, kolejny napęd w tosie M.
Mhm.
Jak wyjmę go jeszcze raz, proszę bardzo, otwieram sobie go. Mam tutaj zawartość tego katalogu.
Mhm.
Wyjmę teraz tego, prawda?
Mhm.
Napęd N przestanie istnieć, bo teraz będę próbował otworzyć. Does not exist.
Mhm. Czyli M nie ma, jak jest odpięty.
Jak jest podpięty ten.
Tak, ale jak podepniesz, to wszystko w systemie się pojawia.
Tak, jak podepnę.
Czyli plug and play, pendrive'y, technologia pendrive'ów Atari działa.
Co najważniejsze, jest widoczny jako dodatkowy napęd, jak uruchomimy sobie H D drivera, bo o czym trzeba wspomnieć, proszę bardzo, jest widoczny jako dodatkowy Mass Storage Kinga Data Traveler, prawda?
Mhm. Tak. Mhm. Dwa giga, no.
Trzeba odpowiednio przygotować partycję.
Czyli można sobie porobić partycję.
Jest tu partycja pięćset mega zrobiona w T O S and Windows Compatibility, czyli taki pendrive wezmę sobie teraz, podłączę do, pod Windowsa i mogę sobie kopiować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wyciągam z, z peceta, wkładam do Atari, te, do dowolnego Atari szesnaście trzydzieści dwa bity i mogę sobie kopiować odpowiednio przygotowaną partycją.
A, ale ta partycja tylko jedna może być? Czy możesz sobie skonfigurować więcej?
Yy, na pendrive'ie będzie widoczna, oczywiście mogę sobie zrobić cztery partycje, ale tu ograniczenie robi Windows, bo Windows zobaczy tylko i wyłącznie jedną partycję.
Tak jest.
Sprawdzaliśmy to zresztą na Windowsie X P i na Windowsie dziesięć.
Na Windowsie dziesięć. Widoczna jest tylko pierwsza partycja. Oczywiście Atari będzie widziało, to zro-, można zrobić cztery partycje, bo to jest dwugigowa, można sobie zrobić cztery partycje po pięćset mega.
Wszystkie, tak. Mhm.
Bo tu jest ograniczenie, to w to.
Ale tylko jedna będzie widziana pod Windowsem, więc jeżeli ktoś chce sobie coś wymieniać, to, to znaczy ona będzie widoczna pod Windowsem X P jeszcze, ale w Windowsie dziesięć w ogóle wtedy nie jest widoczny.
A, to tak. W ogóle wtedy jest niewidoczną. No niestety, ale
Tak. Powiedz jeszcze tylko tak orientacyjnie dla wszystkich chętnych, którzy by chcieli coś takiego, bo to jest trochę konkurencja, rozumiem, dla Ultrasatana
yy, tak, przede wszystkim oczywiście.
i dla innych takich nośników współczesnych.
Yy, tak, ale chodzi o to, że mogę to pokazać, że w zależności od komputera, do jakiego podłączymy, różne prędkości dostępu i odczytu.
Mhm. Okej.
Ja tu mogę pokazać przetestowane dla Atari T T
Wyniki, tak?
wyniki testów.
Bo wiesz, dla kogoś, kto chce po prostu przenosić pliki między P C-tem a S T-kiem, no to jest bardzo wygodne.
Dokładnie.
I to po-, ale chodzi mi o to, żebyś powiedział, jaka jest orientacyjna cena NETUS-Bee.
Orientacyjna cena NETUS-Bee u, u Lotarka, gdzie teraz w tej chwili można je dostać, to jest y, pełne NETUS-Bee.
Mhm.
Żeby było tak, że złącza U S B, to jest dwieście dwadzieścia złotych chyba, jeśli dobrze pamiętam.
Okej.
Prędkości w zależności od tego, do jakiego systemu podłączymy.
Mhm.
Proszę bardzo, M B jest partycja, naciskam, testuję, pokazuję prędkość przetestowania, sprawdzenia dostępu, zapisu.
Oczywiście mruga, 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 mruga pendrive'em.
O, jest. O stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu w zależności prędkości. Wiem, że są prace, żeby to było oczywiście szybsze, około stu pięćdziesięciu mi się już udało.
To jest zależne od sterownika, tak?
W zależności od sterownika i w zależności od komputera. Teraz mogę tylko powiedzieć tak, bo możemy sobie, że tak powiem, wziąć, wyjąć. Mogę tego pendrive'a teraz w tej chwili wziąć, podłączyć.
Aha, do Falcona.
O, do Falcona. Proszę bardzo.
Od razu rozpoznany, tak?
Od razu rozpoznawany. Tu będzie u mnie na Falconie to będzie partycja chyba. Jak się nie mylę. No już.
Dokładnie, proszę bardzo, to samo.
Mhm.
Jest to w tej chwili. I teraz prędkości na Falconie zero trzydzieści to jest około stu dziesięciu do stu piętnastu kilobajtów na sekundę prędkość zapisu.
Czyli trochę wolniej niż na T T C.
No to ale to ze względu na prędkość zegara.
Mhm.
Natomiast yy, przy trzydzieści dwa megahercy, a w Falconie szesnaście megaherców.
Który na T T C jest większy. A na Falconie? Tak jest. Mhm.
Natomiast yy, w, w trybie C T sześćdziesiąt to jest trzysta kilobajtów na sekundę.
W trybie C T sześćdziesiąt. O proszę, widzisz. To jest skok.
Teraz z tego co wiem, co testowałem, na zwykłym S T K to jest w granicach trzydziestu pięciu do czterdziestu kilobajtów na sekundę.
Okej.
Sprawdzone, działające, przetestowane info, tak jest, dokładnie.
Sprawdzone, potwierdzone info. <laughs>
O, należy też dodać, że oczywiście trwają prace tego sterownika dla pozostałych systemów operacyjnych, czyli Magic.
Mhm.
Już to działa w trybie zero trzydzieści na każdym komputerze. Testuję i ja tu biorę w tym bardzo czynny udział. Tutaj podziękować autorowi, gdzie jest, zostałem beta testerem tego.
To wspomnijmy o autorze, no bo wypada.
No wypada Pendrix dwadzieścia cztery, on to przerabia dla TOSa i trwają prace na pozo-, możliwości podłączenia pozostałych urządzeń. Już działa możliwość podłączenia myszki na U S B. Działa to już dla Magica. Oczywiście wszystko jest w fazie testów jeszcze. Oraz klawiatury na U S B. Czyli
Autor gdzie mieszka? We Francji, Australii?
we, we Francji, z tego co wiem, to chyba we Francji. Wiem, że na pewno we Francji.
Bo jest Francuzem generalnie.
We Francji mieszka, yy, zdaje się, albo, da, albo w Niemczech mieszka jeden z tych ludzi, którzy pis-, pisze sterowniki, Dawid, yy, dla NETUS-Bee, przepraszam, dla Minta.
Mhm. Mhm.
A ten, który przerabia to dla TOSa, to chyba jest chyba we Francji albo w Niemczech. Nie, nie, niestety nie potrafię w tej chwili, nie pamiętam po prostu. Musiałbym po prostu zobaczyć na korespondencję, jaką wymieniam.
Mhm. Mhm.
Bo korespondencja, testy trwają codziennie, są w toku.
Są w toku. Super, dziękuję.